Smok CT dorzucony.
Kurwa!
Leży.
Basen.
Jeszcze jeden obity. Basen jest.
Po chuj ten granat, zawsze najgorszy timing, zajebany.
Masz flesza w ruinę? Nie masz nic,
Ja mam.
Jest ruina.
Nie wierzę.
Ja to mam tylko off.
Ale miałem timing ze smokiem, niech mi chuj.
Uważaj.
Se uciekłem.
Dwóch, nie? Tam chyba. Możesz cofnąć?
Nie wiem. Na razie mam smoka, tu wiesz, czy mam se?
A, dobra.
Nie wiem, czy dwóch, jednego widziałem na pewno. Wiesz co, ja to odpuszczam.
Usta widzisz!
Paweł, uratowałeś mnie!
Jeszcze jeden, banan blisko.
To graj se do końca to sam może.
Mhm. Ja do twojego może tak
Do mojego, do mojego.
Ale bomba nie jest tak, żeby ją podnieść?
Nie, nie jest.
Nie, nie.
I tak nie zdążę na B, na A. Paweł!
Oj, uspik był, a ja dostanę co? Uspa.
Co?
Oj, chciałbyś, chciał.
No dobra.
Dupa taka.
Zaraz łapię, spoko.
Na wyjście dał smoka.
Smokuję mit.
Czysto na razie, wiesz?
Proszę.
Palę boiler.
Twoje flesze?
Jeden mógł być mój. Co ty kurwa gadasz?
Ole.
No przecież to jest niemożliwe. Co?
Nie no kur...
Cały majątek bym obstawił, że to jest wygrane.
No ja to widziałem tu chyba.
Jak to jest możliwe, ty?
Ale jaja to
Chyba ryzyk.
Pojechał.
Flashuję rampę. I on pikuje.